Kochani, czas na podsumowanie naszej akcji. Widzieliście tę kwotę? Widzieliście? Widzieliście? Nie spodziewaliśmy się tego. Tak bardzo się cieszyliśmy, że z nami byliście.
Dziękujemy wszystkim rodzicom i uczniom.
Dziękujemy szkolnemu wolontariatowi Karolinie, Weronice, Laurze, Martynie.
Dziękujemy szkolnemu kołu kulinarnemu i wszystkim nauczycielom. Dziękujemy nauczycielom pani Joli, pani Beacie i pani Anicie. Wielkie serca!
A to wszystko zawdzięczamy pani Justynie z Rady Rodziców.
Dziękujemy bardzo serdecznie pani dyrektor za to, że się zgodziła na tę akcję charytatywną tutaj w szkole.